Choć Bieszczady niekoniecznie kojarzą się z zimową stolicą Polski, warto tu zajrzeć nawet podczas największych mrozów w poszukiwaniu gorących wrażeń lub chwili wytchnienia.
Bieszczady kocham za ciszę, za spokój, za brak pośpiechu. Dają mnóstwo możliwości na, na spędzenie aktywnego wypoczynku. Latem są to wycieczki górskie, wycieczki rowerowe, wycieczki kładami. Natomiast zimą przyjeżdżamy tu jeździć na nartach z dzieckiem na sanki.
Tym, którym do gustu przypadnie traperska przygoda, bieszczadnicy proponują wyprawę na rakietach śnieżnych.
W rakiety powinni zaopatrzyć się wszyscy, którzy, którzy planują zimowe wędrówki. Przede wszystkim y, rakiety śnieżne służą nam do poruszania się w świeżym śniegu, po nieprzetartych trasach. Jest większe pole podstawy. Zwiększają komfort poruszania się, nie zapadamy się w śniegu po prostu.
Warto pamiętać, że podczas zimowego szaleństwa liczy się doskonała baza wypadowa. Warto szukać miejsc takich jak Bieszczadzki Gościniec.
Jesteśmy pomocni w organizowaniu wszelkiego rodzaju aktywnego wypoczynku dla naszych gości. Pomagamy w załatwieniu chociażby kuligów, bądź organizujemy ogniska. Pomagamy w wyborze trasy dla narciarzy biegowych. W pierwszej kolejności proponujemy posłuchać bieszczadzkiej ciszy słynnej. Dzięki temu można naładować akumulatory przed niejednokrotnie ciężką pracą, od której ludzie przyjeżdżają do nas odpocząć. Dla gościa mamy spa, w którym może skorzystać z sauny, z łaźni, z jacuzzi, w którym jego zmęczone mięśnie będą wspaniale rozmasowane. Oprócz tego jest jeszcze grota solna, bardzo urokliwa, a jednocześnie mająca zbawienny wpływ na nasze płuca i nie tylko. No, nasza kuchnia odzwierciedla chyba specyfikę Bieszczad, bo oprócz starej kuchni tradycyjnej łemkowskiej czerpiemy z przepisy z kuchni ukraińskiej, oczywiście staropolskiej i domowej naszych babci.
Tutaj o każdej porze roku coś dla siebie znajdą spragnieni intensywnych wrażeń oraz poszukujący spokoju i odpoczynku.
O domowej atmosferze decydują ludzie, którzy tu pracują, oraz pokoje, w których człowiek nie czuje się jak w hotelu. To nie jest typowa standardówka, tylko coś ciepłego, przytulnego.
Kto chce prosto z hotelowych pieleszy wślizgnąć się w zimowy krajobraz, może zaprzyjaźnić się z nartami biegowymi.
Raczej biegówki należą do sportów, y, które uprawiamy jeszcze chyba bliżej natury niż narciarstwo zjazdowe, bo tam jest zawsze gdzieś y, ten wyciąg, prawda? A tutaj po prostu jesteśmy my i, i, i przyroda. Poruszając się na nartach, wszystkie mięśnie pracują i chyba o to chodzi, żeby, żeby, żeby ten organizm trochę ruszyć.
Na brak wrażeń nie będą narzekać też ci, którzy zdecydują się na spędzenie wieczoru w trzaskającym mrozie, a w dodatku w rytmie trzasku końskich kopyt.
Jest tu po prostu dziko, pięknie, cisza, spokój. Pokazujemy miejsce, które warto zobaczyć, bo, bo tam jest naprawdę pięknie. No i myślę, że to ma jakiś urok w tym wszystkim, bo jeżeli trochę się ludziom dopowie historii tych rejonów tutaj właśnie Bieszczad, no to każdy jest zachwycony.
Koniki są bardzo spokojne, super kocyki są, jest cieplutko, jest... Yy, jest tak, jest...
Właśnie, jest atmosfera. Przede, nie, przede wszystkim jest cieplutko.
Mhm.
To jest, to jest też ważne, nie?
Tak, tak, tak.
Bo to
Polecamy bardzo tutaj y, okolice i bo jest naprawdę świetny klimat.
myśmy tak.
Sarenki, różne zwierzątka jeszcze można oglądać sobie po drodze. Także naprawdę y, polecamy.
Jedno jest pewne, aby nie było nudno, warto poszukać miejsc takich jak to, nie tylko na zimę, ale i na całe lata.
To jest miejsce stworzone przez ludzi, którzy kochają Bieszczady, dla ludzi, którzy kochają Bieszczady i dla tych, którzy Bieszczady dzięki Karpatii pokochają.